Cześć, ja jestem Jarek z Szalonych Walizek i dzień dobry mówię Wam dzisiaj z Kolašina w Czarnogórze. Przyjechaliśmy tutaj może nie po to, żeby podziwiać atrakcje Kolašina, bo miasto zbyt wiele ich nie ma, ale okolice Kolašina to jest absolutne piękno, o czym mam nadzieję przekonacie się w tym odcinku. Lecimy! Do Kolašina ruszamy z wybrzeża, z Krstac, skąd droga wiedzie przez Podgoricę i zajmuje w zależności od ruchu i korków od 2 do 3 godzin. Kolejnym etapem naszej podróży po Czarnogórze jest Kolašin, który ma taką pewną specyficzną cechę, że jeszcze na początku roku, gdy my jesteśmy, czuć tu powietrze zapachem palonego drewna, dymu, bo jesteśmy w górach. Przyjechaliśmy do Kolašina, żeby zatrzymać się w hotelu Wulfenia, hotelu, który został otwarty zaledwie 20 dni przed naszym przyjazdem i powiem wam, ja już tutaj mieszkamy, ten hotel zrobił na mnie ogromne wrażenie. Piękny wystrój, piękne wnętrza. Widać, że są bardzo dobrze przemyślane. Hotel ma dobre spa, dobry basen. Cechą charakterystyczną jest taka typowo czarnogórska, górska kuchnia. Pyszne śniadania, dania podawane tylko w tym regionie. Zobaczcie, jak wygląda nasz pokój. Właściwie to dwa pokoje. Jest jeden telewizor, jest piękne łóżeczko, szafa, drugi telewizor, którego pewnie nie włączymy, bo nie lubimy telewizora w sypialni. Bardzo przyjemna lodóweczka i równie przyjemna łazienka. Pięciogwiazdkowa Wulfenia to naprawdę dobrze zaprojektowany i przemyślany hotel, który może być dobrym miejscem na wypoczynek dla ceniących góry, ale też jakość i wygodę noclegów. Bo Kolašin to górskie miasteczko położone na wysokości 954 metrów nad poziomem morza u podnóża masywów Bjelasica, Sinjajevina i Komovi w północno-środkowej Czarnogórze. Liczy około 3000 mieszkańców. O jedzeniu i śniadaniach w Wulfenii, które ma mnóstwo regionalizmów górskich, mówiliśmy więcej w odcinku o sekretach kuchni Czarnogóry, więc odsyłam Was do niego, znajdziecie go na karcie w prawym górnym rogu.
Po śniadaniu wyjechaliśmy w stronę masywu Sinjajevina. Droga z Kolasina, jak widać, początkowo jest bardzo solidna, asfaltowa. Tak jest przez kilka kilometrów, a dalej wszystko się zmieni i nie radzimy tam już wjeżdżać innymi autami niż z napędem na cztery koła. Toyota radzi sobie w tym terenie świetnie. Góry Sinjajevina to rozległe wysokogórskie pasmo w północnej Czarnogórze, należące do systemu gór dynarskich, które jest otoczone bardziej znanymi górami jak Durmitor, Bjelasica i Komovi. Rozległy płaskowyż leżący na wysokości od 1600 do 2200 metrów nad poziomem morza przypomina surowe pastwiska i stepy, czyli typowy krajobraz subalpejski, idealny do jazdy konnej, na rowery górskie i off-road. Do tych gór i do wsi Lipowo dojechaliśmy z Iwaną Stojanović, która tutaj organizuje kilka takich ciekawych opcji na podróżowanie po tych górach.
So we are now in the village called Lipovo, which is considered to be one of the most beautiful villages in Montenegro. It's in a big valley and surrounded with high mountain peaks of Sinjajevina mountain that you can see behind me, which is ideal for jeep tours, really, really nice trekking and hiking trails in this region. And we also do a horseback riding tours. Montenegro is well known for its wild beauty.
Po polsku można się tutaj wybrać z Jędrzejem i Natalią z Chwala.pl, a jeżeli ktoś szuka takiej wycieczki w języku angielskim, to trzeba się kontaktować bezpośrednio z Iwaną. Najwyższym szczytem pasma Sinjajevina jest Babin Zub, wysokość 2217 metrów nad poziomem morza. Od setek lat obszar ten służy przede wszystkim jako górska hala pasterska do wypasu owiec, kóz i bydła. Latem żyje się tu w katuni, sezonowych osadach pasterskich. To jedno z ostatnich miejsc w Europie, gdzie taki tryb życia funkcjonuje niemal w pierwotnej formie. Jest maj, a jak widzicie na szczytach, wciąż zalega śnieg i po północnej stronie potrafi długo się utrzymywać. I już wszystko jasne, po co przyjechaliśmy do Kolasina. To jest nie tylko hotel, ale my chcieliśmy zobaczyć te przepiękne góry, które znajdują się tuż obok. Są genialne, jakie tu są widoki. My wjechaliśmy część trasy samochodem, ale widoki absolutnie rozwalają. Tu prawie nie ma ludzi. Rosną drzewa iglaste, chyba sosny, pionowo na skałach. To jest absolutny sztos.
Teraz pokażę, co tutaj jest w środku. Jestem w ciężkim szoku. Zobaczcie, mieliśmy tylko popróbować serów. Dorys już tu siedzi i filmuje, a tu jest stół zastawiony jak na małe wesele. Tak, zgadaliśmy się. A co to jest za zupka, Jędrzej? Co nakładasz?
Da se ne vrti.
Zupka warzywna.
To stavit ovdje da se ne vrti.
Taka podstawowa, z marchewką, z ziemniaczkami. Prosto z ogródka, z marchewką też prosto z ogródka.
A właśnie, ja wam nie powiedziałem, kto tu siedzi.
Warzywne.
Dzień dobry.
Kinga i Albi, którzy się tutaj pojawili w trakcie naszej wycieczki.
W Albanii to nazywamy dziel.
Dzień dobry.
Guys, who would like rakia?
Dzień dobry.
Jak nazywacie?
Evo
Dziel.
Dziel.
čaše, hoćete evo to
Dziel?
Mhm.
Taka gęsta zupa właśnie.
pa nek se posluže. To je loza.
To jest dziel.
Zupa z biedy.
U nas też takie były.
A nie, że...
Mhm.
A imaš li možda šljivu ili jabuku?
I są najlepsze.
Zupa się już tutaj polewa, ale nasza gospodyni oczywiście krzyczy, kto chce rakiję, czyli jak w czarnogórskim domu trzeba ugościć kieliszeczkiem mocnego trunku. Także kto chce rakiję?
Proszę bardzo.
Mamy chętnych. Kawę miesza się, dlatego często się pytają przed podaniem kawy, czy pijesz z cukrem, czy bez, bo teraz się dodaje cukier, jakby ktoś chciał z cukrem. I to jeszcze raz trzeba zagotować. Jesteśmy w najpiękniejszej wsi w okolicach Kolašina. Miejscowość nazywa się Lipowo i tutaj właśnie będziemy mieli możliwość spróbowania tych regionalnych serów, które są produkowane tylko i wyłącznie w tym regionie. Nazywany lisnaty sir, przypominający troszeczkę mozzarellę, ale ser, który wygląda jak taki cieniutkie warstwy pergaminu. Rozwarstwia się. Jest produkowany właśnie w tylko kilku gospodarstwach i my jesteśmy właśnie dzisiaj jednym z nich.
I onda ujutru ono što se pomuze, onda se sastavi i mora da ima malo kiselosti da se makne masnoća da bi se mogao liste i previjati.
Czyli mleko, które mamy najczęściej na wieczór, żeby zostawić do takiego wolnego odstania, absolutnie nic z nim nie robić.
No widzimy, i pani to rozrywa na plastry, tak?
Listovi. I onda se to slaže ovako, evo vidiš, to tako.
I teraz będzie kłaść jeden na drugim.
I onda se šalje u
Coś tak. Przewraca się. O, widzisz? I o, teraz docisnąć, żeby trochę osiadło, nie?
Zwykłe kamienie dociskają to, co jest pod ręką.
Da, da.
Wracamy do Kolašina i Wulfeni, gdzie czekają już na nas atrakcje tego hotelu.
Po intensywnym dniu spędzonym w górach zawsze dobrze wybrać się do spa na saunę lub basen. Potestowaliśmy i szczerze polecamy. Jest bardzo dobrze. Jak tu nie zgłodnić po saunie i basenie? Kolacja w restauracji Wigor należącej do Wulfenii to też mocny punkt programu. Oczywiście na start zawsze pojawiają się przystawki w rodzaju dojrzewających lokalnych wędlin, w tym klasycznego czarnogórskiego proszuta. Później pojawia się wyjątkowo ciekawe carpaccio z buraka z musem z gorgonzoli. Na jedzenie już po kokardkę bierzemy jedną porcję na kilka osób do testów. Zamówiliśmy też świetną marynowaną paprykę, a także surówki ze świeżej kapusty. Było risotto z grzybami, a także, jak przystało na góry, wolno duszona jagnięcina, a do tego kaciamak, tradycyjne danie górskie z gotowanych ziemniaków, mąki kukurydzianej z dodatkiem masła i sera. Tą górską panoramą żegnamy się z Wami. Dzięki za oglądanie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnym na kanale.